W małej sali sądowej na obrzeżach miasta rozgrywała się sprawa, która nie miała szans trafić do telewizji ani na pierwsze strony gazet, a mimo to niosła w sobie ładunek emocjonalny większy niż niejeden thriller. Młody mężczyzna imieniem Michał, dwudziestoparoletni chłopak o szczerych oczach i zmęczonej twarzy, stał samotnie po lewej stronie sali, ubrany w zbyt duży garnitur, który pożyczył od sąsiada. Po jego stronie nie było ani ławy adwokackiej, ani drużyny prawników, tylko on i szelest kartek trzymanych niepewnie w spoconych dłoniach. Przed sądem stanął oskarżony o coś, co mógłby zniszczyć jego życie: napaść na urzędnika państwowego i kradzież dokumentów. Cała sprawa była farsą, on sam twierdził, że próbował pomóc napadniętemu mężczyźnie i w zamieszaniu został pomylony ze sprawcą, ale nikt nie chciał słuchać. Miał tylko 72 godziny na znalezienie obrońcy z urzędu, ale żadna kancelaria nie chciała go reprezentować. Za mało dowodów na jego niewinność, za dużo ryzyka, za mało prestiżu, tak brzmiało niewypowiedziane, ale zrozumiałe przesłanie każdej rozmowy telefonicznej, jaką odbył. Na sali panowała cisza, przerywana jedynie stukaniną sędziego, który przeglądał akta i notował coś beznamiętnie. Po stronie prokuratury młoda, ambitna kobieta z ostrym tonem i jeszcze ostrzejszym spojrzeniem, gotowa udowodnić, że Michał był winny nie tylko czynu, ale i braku szacunku do procedury. Oskarżony nie ma obrońcy? Spytała z udawaną grzecznością. Michał przełknął ślinę. Nie udało mi się nikogo znaleźć, wysoki sądzie, powiedział cicho. Prokurator uśmiechnęła się ledwie zauważalnie, a Michał poczuł, jak ściana za jego plecami zbliża się coraz bardziej, jakby miała go zmiażdżyć. Jego matka siedziała w ostatnim rzędzie, płakała w ciszy, a jego młodszy brat tulił się do niej, nie rozumiejąc powagi sytuacji. Właśnie wtedy drzwi sali rozpraw otworzyły się z przeciągłym skrzypnięciem. Wszyscy odwrócili głowy. Do środka wszedł mężczyzna, wysoki, wyprostowany jak struna, w pełnym mundurze wojskowym z dystynkcjami, które świadczyły o randze wyższej niż ktokolwiek na tej sali mógłby przypuszczać pułkownik. W ręku trzymał aktówkę, twarz miał poważną, ale jego spojrzenie było spokojne i pewne. Bez słowa podszedł do Michała i usiadł obok niego, jakby znał go od zawsze. Cała sala zamarła. Sędzia uniósł brew, a prokurator straciła pewność siebie. Kim pan jest? Spytał w końcu sędzia. Pułkownik Aleksander Rogoziński, reprezentuje oskarżonego, powiedział spokojnie. Michał spojrzał na niego w osłupieniu. Nigdy wcześniej go nie widział. Dlaczego miałby pomagać komuś, kto dla świata był już przegrany? Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, pułkownik położył teczkę na stole i zaczął wyciągać z niej dokumenty, fotografie, wydruki, nagrania. Mam nadzieję, że Wysoki Sąd pozwoli na złożenie dodatkowych dowodów, powiedział, a jego ton nie dopuszczał sprzeciwu. Michał poczuł, jak po raz pierwszy od wielu dni wraca mu tętno do normalnego rytmu. Ten człowiek był jak tarcza, jak mur obronny, jak latarnia w środku sztormu. Ale najważniejsze pytanie pozostało bez odpowiedzi: dlaczego tu był?
I co takiego wie, czego nie wie nikt inny? Pułkownik Rogoziński nie działał impulsywnie. Jego ruchy były przemyślane, jakby każda sekunda miała znaczenie. Otwierając teczkę, wyjął kolejno dokumenty podpisane przez świadków, zdjęcia z monitoringu, a także tajemnicze pismo z pieczęcią resortu obrony narodowej. Sala rozpraw ponownie zamarła, tym razem nie z szoku, ale z rosnącego napięcia. Nikt nie wiedział, czego się spodziewać po człowieku, który nie miał prawa tu być, a jednak wszedł jak do siebie. Michał siedział obok niego bez słowa, jego dłonie drżały, lecz serce biło coraz mocniej nie ze strachu, lecz z nadziei. Pułkownik zwrócił się do sądu z prośbą o możliwość przedstawienia kontekstu wydarzeń, które miały miejsce tydzień wcześniej, w centrum miasta. Na sali rozległ się pomruk niezrozumienia, a prokurator niemal od razu zaprotestowała, twierdząc, że dowody nie zostały wcześniej ujawnione i nie mają związku z aktem oskarżenia. Wręcz przeciwnie, odpowiedział pułkownik chłodno, te dowody nie tylko mają związek, ale stanowią trzon prawdy, którą wszyscy tu przeoczyli. Sędzia przyjrzał się dokumentom i niechętnie skinął głową. Wtedy wszystko się zaczęło. Pułkownik opisał dzień napaści, ale nie z perspektywy mediów, policji czy zeznań rzekomych świadków. Zamiast tego przytoczył raport wojskowy, który nigdy nie miał ujrzeć światła dziennego. Okazało się, że urzędnik, który rzekomo został napadnięty, był w rzeczywistości objęty śledztwem wojskowego kontrwywiadu w związku z przeciekiem informacji. Michał znalazł się w złym miejscu w najgorszym możliwym momencie, a to, co wyglądało jak bójka, było w rzeczywistości chaotyczną próbą zatrzymania podejrzanego przez cywila, który nie wiedział, że jego działania są nagrywane i źle interpretowane. W tym miejscu pułkownik położył na stole zdjęcie, które wszystko zmieniło. Przedstawiało ono Michała trzymającego w dłoniach dokumenty, które wypadły z teczki urzędnika. Na zdjęciu widać, jak podnosi je z ziemi i próbuje je oddać dokładnie w momencie, gdy policjant popycha go na maskę samochodu. Prokurator straciła rezon. To może być fotomontaż, rzuciła, lecz pułkownik był przygotowany. Na kolejnych stronach znalazły się nagrania z miejskiego monitoringu, zabezpieczone przez jednostkę wojskową. Jeden z plików zawierał dźwięk głos Michała mówiącego: proszę pana, to pańskie dokumenty. I odpowiedź: zostaw to, nie wiesz, z czym się bawisz. W tym momencie ława sądowa po raz pierwszy od początku procesu zareagowała szmerem. Sędzia poprosił o przerwę techniczną, a Michał spojrzał na pułkownika jak na wybawcę. Ale nadal nie rozumiał, dlaczego ten człowiek w mundurze przyszedł mu na ratunek. W czasie przerwy pułkownik podszedł do Michała i powiedział cicho: nie robię tego z litości. Robię to, bo kiedyś twój ojciec zrobił dla mnie coś podobnego. Zawdzięczam mu życie. Teraz twoja kolej. Te słowa zatrzymały czas. Michał nie znał ojca, zmarł, gdy był dzieckiem. Matka nigdy nie opowiadała o jego przeszłości.
Twój ojciec był sierżantem. W 1999 roku, w Bośni, osłonił mnie własnym ciałem przed eksplozją. Gdyby nie on, dziś bym tu nie stał, kontynuował pułkownik. W oczach Michała pojawiły się łzy, nie z powodu niesprawiedliwości, lecz dumy, której nigdy wcześniej nie czuł. Wrócili na salę. Sędzia był już inny, jego ton stał się poważniejszy, jego spojrzenie bardziej uważne. To nie była już błaha sprawa chłopaka bez obrońcy. To była historia, która miała głębię, tragizm i nadzieję w jednym. I nikt nie był gotowy na to, co miało się wydarzyć dalej. Wznowienie rozprawy po przerwie technicznej wprowadziło nową energię na salę, taką, której wcześniej brakowało. Nagle wszyscy obecni poczuli, że uczestniczą w czymś więcej niż tylko rutynowej procedurze sądowej. To już nie była sprawa chłopaka z przypadku. To było starcie sił prawdy przeciwko systemowi, determinacji przeciwko bierności, honoru przeciwko biurokracji. Michał, choć nadal spięty, siedział wyprostowany. Po raz pierwszy od tygodni nie czuł się jak ofiara. Sędzia zwrócił się do prokuratury z pytaniem, czy oskarżenie ma odpowiedź na przedstawione dowody? Prokuratorka wstała, z widocznym napięciem w ramionach. Jej wcześniejsza pewność siebie wyparowała. Zaczęła mówić o procedurach, terminach, o tym, że dowody zostały dostarczone zbyt późno, że nie ma czasu na ich weryfikację. Ale to było puste gadanie. Ludzie słuchali już tylko pułkownika i Michała. Rogoziński wstał i z zimną precyzją zaczął punktować każdy element wcześniejszego aktu oskarżenia. Czy wiecie państwo, że jedyny świadek z aktu oskarżenia, pan Wierzbicki, był na urlopie w dniu zdarzenia i nie mógł widzieć, co się wydarzyło? Zapytał. Cisza. Czy wiecie, że drugi świadek, kobieta ze sklepu naprzeciwko, zmieniła zeznania po telefonie z nieznanego numeru telefonie, który okazał się należeć do tego samego urzędnika, który padł rzekomo ofiarą napaści? Kolejna pauza. Teraz już nikt nie śmiał mu przerywać. Prokuratorka próbowała ripostować, ale jej słowa były niepewne. To tylko domniemania, wymamrotała. Ale to nie były domniemania. Pułkownik przedstawił nagrania rozmów, historię połączeń, dane geolokalizacyjne, wszystko. Każdy element układanki pasował. W sali pojawiła się obecność mediów, nikt nie wiedział, kto ich powiadomił, ale nagle pojawiły się kamery, mikrofony i błyskające flesze. I nagle sprawa bez znaczenia stała się symbolem walki z nadużyciem władzy. Michał nie rozumiał, jak bardzo wszystko się zmienia. Nie wiedział, że właśnie staje się twarzą młodego pokolenia, które nie chce już być milczące. W pewnym momencie jeden z reporterów, ignorując zasady, zadał pytanie na głos: pułkowniku, dlaczego pan to robi? Odpowiedź była prosta, ale wymowna. Bo system zapomniał, że obywatele nie są jego wrogiem. A ja pamiętam, ludzie zaczęli bić brawo nie z entuzjazmu, lecz z szacunku. To nie był film. To była rzeczywistość.
Sędzia zarządził kolejną przerwę, by zapoznać się z nowymi materiałami. Michał i pułkownik wyszli na korytarz, gdzie już czekały kamery. Michał ukrył twarz, nie przywykł do światła reflektorów. Rogoziński za to był opanowany. Wiedział, że teraz nie może się cofnąć. Tymczasem w pokoju obok, sędzia, który jeszcze rano chciał jak najszybciej zakończyć sprawę, przeglądał dokumenty z przerażeniem w oczach. Prawda była zbyt duża, by ją zignorować. Nagle do sądu wpłynęło pismo tajne, z klauzulą niejawności, wysłane z Ministerstwa Sprawiedliwości. Pismo to zawierało ostrzeżenie. Sprawa Michała Czarnka może ujawnić działania operacyjne, które nie powinny ujrzeć światła dziennego. Zaleca się ostrożność, sędzia zbledł. Rozumiał, że gra toczy się o coś więcej niż tylko o winę lub niewinność chłopaka. Chodziło o zachowanie twarzy systemu, o kontrolę narracji, o ukrycie błędów. Ale już było za późno. Prawda wyszła na jaw i rozlała się jak farba po białym płótnie. Michał, choć nieświadomy wielu niuansów, wiedział jedno, ten proces już nie był o nim. To był proces o to, czy system potrafi przyznać się do błędu. I czy odwaga jednego człowieka w mundurze wystarczy, by ten system zmusić do zmiany kursu. Sala sądowa po wznowieniu rozprawy nie była już tą samą przestrzenią, w której kilka godzin wcześniej samotny Michał stał przed sędzią jak jagnię prowadzone na rzeź. Teraz był to teatr dramatycznej walki o prawdę, a każda osoba na sali, czy to widz, sędzia, dziennikarz czy prawnik, była jej uczestnikiem, świadkiem i sędzią zarazem. Pułkownik Rogoziński usiadł z powrotem obok Michała i wyszeptał tylko jedno zdanie: to się nie skończy w tej sali. Bądź gotowy. Michał skinął głową, choć nie wiedział jeszcze, co to dokładnie znaczy. Sędzia z powagą ogłosił, że ze względu na wagę nowych dowodów rozprawa zostaje przedłużona o kolejne dni, a wszystkie materiały muszą zostać zweryfikowane przez niezależnych biegłych. To była zwycięska decyzja, ale daleka od happy endu. Kilka minut po ogłoszeniu decyzji do sądu weszło trzech mężczyzn w garniturach. Nie przedstawili się. Bez słowa wręczyli sędziemu nowy plik dokumentów, tym razem z klauzulą ściśle tajne. Sala zamilkła. Sędzia, mimo nacisków, nie ujawnił treści pisma, ale atmosfera zrobiła się lodowata. Pułkownik wstał. Panie sędzio, na mocy przepisów o jawności postępowania wnioskuję o ujawnienie informacji, które mają wpływ na obronę mojego klienta. Sędzia nie odpowiedział od razu. Widać było, że bije się z myślami. W końcu wypowiedział słowa, które zmieniły wszystko, sąd oddala wniosek. Dokumenty pozostają niejawne. Michał poczuł, jak grunt osuwa mu się spod nóg. Znowu system próbował coś ukryć. Tym razem jednak nie był sam. Pułkownik poprosił o głos. Wstał i wygłosił mowę, której nikt nie zapomni. Wysoki sądzie, prawda to nie luksus, to obowiązek. Jeśli dziś ją zakopiemy, jutro będziemy musieli ją odkopywać spod ruin społeczeństwa.
Michał nie stoi tu jako przestępca. Stoi tu jako dowód na to, że uczciwość nadal ma twarz. Jeśli wyrok zapadnie bez poznania całości faktów, to będzie to nie tylko niesprawiedliwość, to będzie hańba. Te słowa rozlały się po sali jak echo. Wśród publiczności ktoś zaczął bić brawo. Ktoś inny wstał. Potem kolejni. Sędzia próbował przywrócić porządek, ale już nie mógł. Było za późno. Ludzie nie chcieli dłużej milczeć. W internecie rozpętała się burza, transmisja z sądu trafiła na czołówki portali, a hashtag sprawa Michała stał się numerem 1 w trendach. Społeczeństwo zareagowało. Ludzie żądali jawności, odpowiedzialności, przejrzystości. Na drugi dzień pod budynkiem sądu zebrał się tłum z transparentami: nie jesteś sam, Michał, chcemy prawdy, nie pozorów. I honor to nie procedura. Media próbowały dotrzeć do samego pułkownika, ale on unikał wywiadów. Nie robię tego dla kamer, powiedział tylko, robię to, żeby pewien chłopak mógł jeszcze spojrzeć sobie w oczy w lustrze. Tymczasem Michał, zmęczony i oszołomiony, zaczął odkrywać prawdę o swoim ojcu. Matka, widząc, co się dzieje, przyniosła mu stare zdjęcia, listy i dokumenty. Okazało się, że jego ojciec był nie tylko żołnierzem, ale także człowiekiem, który walczył z systemem. Pisał raporty o nadużyciach, których był świadkiem, próbował ujawnić sprawy ukrywane przez armię i urzędników. Zginął nie w wypadku, jak mówiono, ale podczas nieudokumentowanej operacji, której szczegóły nigdy nie wyszły na jaw. Michał zrozumiał, że to nie on jest pierwszą ofiarą, ale że kontynuuje pewną historię, historię ludzi, którzy nie zgadzają się na kłamstwo. W ostatnim dniu procesu sala była pełna. Sędzia przemówił powoli, wyraźnie. Ogłosił, że na podstawie nowo ujawnionych dowodów zarzuty wobec Michała zostają oddalone. Michał został uniewinniony. Ale to nie był koniec. Sędzia złożył wniosek o rewizję postępowań, które mogły być prowadzone w sposób nielegalny przez te same osoby, które oskarżyły Michała. W budynku wybuchły oklaski. Michał odwrócił się do pułkownika i uściskał go mocno. Nigdy nie będę w stanie się odwdzięczyć, powiedział. Już się odwdzięczyłeś, odpowiedział pułkownik, przetrwałeś. Historia Michała stała się inspiracją dla tysięcy. Nie tylko dlatego, że wygrał w sądzie, ale dlatego, że nie poddał się nawet wtedy, gdy cały świat go skreślił. A pułkownik Rogoziński? Odmówił przyjęcia jakiejkolwiek nagrody. Wyjechał z miasta tego samego dnia. Pozostał tylko list, zostawiony dla Michała: twój ojciec był bohaterem. Teraz ty nim jesteś. Nie przestawaj mówić prawdy. Nawet jeśli zostaniesz sam. Bo to właśnie wtedy prawda ma największe znaczenie, nie każdy bohater nosi mundur, ale każdy potrzebuje drugiej szansy.
Kilka miesięcy po zakończeniu procesu Michał siedział na drewnianej ławce w parku, tym samym, w którym jeszcze niedawno szukał ciszy, kiedy świat walił mu się na głowę. Tym razem jednak nie uciekł tam z powodu strachu, przyszedł, by pomyśleć. Z kieszeni kurtki wyjął złożony na cztery części list, ten sam, który zostawił mu pułkownik Rogoziński. Mimo że znał go już na pamięć, czytał go regularnie, jakby za każdym razem odkrywał coś nowego. Na ławce obok spoczywał stary notatnik jego ojca, odnaleziony w skrzyni w piwnicy matki, pełen wspomnień, szkiców operacji, listów nigdy nie wysłanych. Michał rozpoczął studia prawnicze. Nie po to, by zostać prawnikiem z prestiżem i wizytówką ze złotym nadrukiem, ale po to, by nigdy więcej nikt nie musiał samotnie stawać przed sądem tak, jak on. Pojawił się też w kilku programach społecznych, rozmawiał z młodzieżą, odwiedzał więzienia, prowadził rozmowy z ludźmi, którzy podobnie jak on zostali zepchnięci na margines z powodu systemowej obojętności. W międzyczasie historia jego ojca zyskała rozgłos, a śledztwo dziennikarskie ujawniło, że był sygnalistą wojskowym, próbującym ujawnić korupcję na najwyższych szczeblach dowodzenia. W końcu, po latach, jego imię oczyszczono, a pośmiertnie odznaczono Krzyżem Zasługi. Na uroczystości Michał stał obok matki z głową podniesioną wysoko. Nigdzie nie było pułkownika Rogozińskiego. Nikt go nie widział od dnia procesu. Nie odbierał telefonów, nie odpowiadał na listy. Nie wrócił do bazy wojskowej, nie pojawił się w żadnym rejestrze rezerwistów. Jakby zapadł się pod ziemię. Niektórzy mówili, że wyjechał za granicę, inni twierdzili, że wybrał samotność z dala od świata, który nie potrafił go zrozumieć. Michał czasem zastanawiał się, czy wszystko to się naprawdę wydarzyło. Ale za każdym razem, gdy wahał się, wystarczył mu jeden rzut oka na list, jedno spojrzenie na notatnik ojca, jeden oddech wolności, by wiedzieć, to nie był sen. To była lekcja. Dziś Michał prowadzi fundację Rogoziński Foundation Prawda bez munduru, wspierającą osoby niesłusznie oskarżone i tych, którzy nie mają nikogo po swojej stronie. Na ścianie jego biura wisi zdjęcie, on, jego matka i pułkownik zrobione chwilę po ogłoszeniu wyroku. Zdjęcie jest czarno-białe, ale w oczach postaci widać światło, które bije mocniej niż kolor. A pod nim wyryte słowa. Nie zawsze chodzi o to, żeby wygrać. Czasem chodzi o to, żeby się nie poddać. Bo czasem największym zwycięstwem nie jest uniewinnienie. Tylko odzyskanie wiary w prawdę, w ludzi, w siebie.